Gość poranka dwójki.
Naszym gościem jest dziś dyrektor programowy przeglądu Kino na granicy, Łukasz Maciejewski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przegląd zbliża się wielkimi krokami. Co jest taką najważniejszą pozycją dla pana jako programatora tegorocznego festiwalu właśnie w programie przeglądu?
To jest wbrew pozorom bardzo trudne pytanie, bo też wybierając się do Państwa przejrzałem tak na szybko tegoroczną edycję i tam jest taka mnogość wydarzeń i literackich, i muzycznych, i filmowych też. Do tych ostatnia sfera to jest moja jakby działka, ale generalnie myślę, że takim wydarzeniem jest przyjazd do Cieszyna. Porozmawiamy o sekcjach, tak, w tym czasie, w majówce.
Po prostu.
Zresztą namawiać za bardzo nie muszę, bo wiem, że już od dawna nie ma miejsc noclegowych. Tam przyjeżdżają rzeczywiście tysiące ludzi. Festiwale walczą o swoich konsumentów, odbiorców, walczą, zabiegają. My mamy ten komfort, na ten komfort trzeba naprawdę solidnie zapracować przez cały rok, że do nas wielbiciele kina na granicy przyjeżdżają z własnej woli, chcą się cieszyć kinem, aurą i tym, o czym pani mówiła, czyli też wielością propozycji programowych, żeby było na luzie i sympatycznie, ale też bardzo profesjonalnie i atrakcyjnie.
Mhm.
Będzie kilkaset filmów, kilkuset gości. No to jest duża impreza już w tym momencie, więc jednocześnie jestem podekscytowany, a z drugiej strony spokojny, bo to jest też taki sprawdzony team, z którym świetnie się współpracuje od lat, więc mam nadzieję, że wszystko się uda. Nawet pogoda ma się udać w tym roku.
Na to liczymy bardzo. Czy nowości kinowe, to co w ostatnich miesiącach na ekranach polskich kin było obecne, to jest dla pana taki must have w programie przeglądu?
Te filmy cieszą się największym powodzeniem, również dlatego, że do Cieszyna, bo myślę, że to jest bardzo ważne. Znowu mówiłem o usytuowaniu na mapie festiwalowej Polski naszego przeglądu, czyli nie festiwalu. Może dlatego właśnie mamy aż taką rozpoznawalność wśród branży filmowej, wśród artystów, bo my nie dajemy nagród, nie rozwijamy czerwonego dywanu, więc wszyscy się czują na luzie i naprawdę wszyscy chcą tutaj przyjeżdżać.
Mhm, mhm.
Ja nie mam kłopotu jako dyrektor, żeby wydzwaniać, prosić kokietować finansowo, bo tych finansów my po prostu też na ten cel nie mamy. Artystów z najwyższej półki, ale też młodych aktorów, żeby do nas przyjeżdżali, bo oni sami od razu mówią, że przyjeżdżamy w przyszłym roku. Jeżeli wyobrazimy sobie, że w tym roku będzie i Więckiewicz, i Topa, i Zajączkowska, i Stalińska, i prawie wszyscy aktorzy młodego pokolenia, Sandra Drzymalska, Marianna Zydek, Julian Świeżewski, Filip Pławiak i tak dalej, i tak dalej. Tych nazwisk jest, mówię, około 200, 150, może nie liczyłem, a powinienem może to zrobić. To oni są oczywiście głównie reprezentantami nowych filmów, więc to idzie zawsze dwutorowo. Są precyzyjnie przygotowane sekcje, w tym roku również sekcja filmowa i literacka adaptacji Franza Kafki i Josepha Conrada, ważne dla nas przeglądy i ważne sekcje. Retrospektywa, chyba pierwsza w ogóle w Polsce filmów również bardzo starych, kiedy wydawało się, że jeszcze tego aktora nie znamy, Mariana Dziędziela, ale i czesko-polskich koprodukcji naszego ulubieńca i twórcy, który wielokrotnie podkreślał radość z uczestniczenia na festiwalu podczas przeglądu Kino na granicy Janusza Majewskiego, więc pokażemy jego filmy słowacko, czesko, polskie.
Mhm. No tak, Czechy są mu bliskie, były mu bliskie.
No, były mu bliskie, odszedł niestety, ale pokażemy i Słoną Różę, i Czarny Wąwóz, oczywiście CK Dezerterzy, więc to też mnie cieszy.
Tak, bardzo.
A pomiędzy tymi propozycjami dużo nowości, wszystkie najważniejsze filmy sezonu, przedpremiery, między innymi debiut pełnometrażowy reżyserski Gabrieli Muskały, film Błazn, film Koński Ogon. Przedpremierowo pokażemy również po raz drugi w Polsce film amerykański, hollywoodzki film i to raczej z głównego nurtu, który był sensacją festiwali amerykańskich w roku ubiegłym. To nietypowe, że amerykański film na festiwalu czesko-polskim, ale główną rolę gra w nim Małgorzata Zajączkowska, wybitna polska aktorka i również przyjaciółka naszego festiwalu. I Cieszyn będzie właściwie jedyną możliwością w Polsce jak dotąd.
Mhm.
Wierzę, że ten film trafi w końcu na ekrany, żeby ten film zobaczyć i spotkać się z aktorką
Przegląd otworzy film też hollywoodzki z Anthony Hopkinsem, Jedno życie.
Hopkinsem.
Tutaj tym pretekstem do pokazania tego filmu jest obsada.
Jest obsada i jest historia, to jest przedpremierowy znowu pokaz. Bardzo się cieszymy z tej projekcji. Zresztą projekcji z udziałem twórców, czeskich twórców tego filmu, bo film niemal w całości był nakręcony w Pradze, ale to wciąż byłoby za mało, bo przecież Mission Impossible też było kręcone w Pradze, ale to jest historia brytyjskiego Schindlera, tak się zwykło mówić o bohaterze granym świetnie zresztą przez Anthony'ego Hopkinsa.
który wywiózł do Wielkiej Brytanii dużą grupę dzieci z Czechosłowacji, z Czech, ocalając im życie, więc Praga to jest ważna historia dla Czech, tak jak Lista Schindlera była ważną opowieścią dla Polaków, dla Krakowa. Myślę, że ten film jest wydarzeniem w Czechach, na Słowacji, ale także cieszę się, że tym obrazem otworzymy tegoroczną edycję, zwłaszcza że jak wspomniałem, w głównych rolach Anthony Hopkins gra Helena Bonham Carter, gra również Lena Olin, ale w drugoplanowych ważnych rolach czescy aktorzy i pośród również wielu, wielu artystów z Czech i ze Słowacji, którzy w tym roku będą, bo zawsze są gośćmi Kina na Granicy, również twórcy filmu Jedno życie pojawią się w teatrze, tym pięknym cieszyńskim teatrze, gdzie, przypominam, Ziemia obiecana Wajdy była kręcona, więc wszystko się kojarzy z dobrym kinem i opowiedzą o pracy nad tym tytułem.
Rozumiem, że taką misją przeglądu jest łączenie kina czeskiego, polskiego, słowackiego. Dobrym przykładem takiego łączenia tych dwóch przestrzeni, polskiej i czeskiej na przykład, jest Franz Kafka Piotra Dumały, film, który jest przecież zrobiony o twórcy, który całe życie spędził w Pradze.
Tak, no to jest ta cała sekcja kafkowska, przede wszystkim literacka. Dzięki frenezji, takim zaangażowaniu naszej cudownej pani dyrektor Joli Dygoś udało się pozyskać na naszego stałego akompaniatora i już sobie nie wyobrażamy trochę Kina na granicy bez Andrzeja Zjagodzińskiego, poza tytułami dyplomatycznymi, rozmaitymi, dziennikarskimi, przecież tłumacza Hawla i zresztą tego Hawla będzie w tym roku też bardzo dużo, będzie wspaniała wystawa hawlowska, ale sekcje literackie to jest duma Cieszyna. Lista gości w tym roku zapiera dech zarówno po stronie czeskiej, słowackiej, ale i węgierskiej i polskiej. Natomiast to stowarzyszone z tymi sekcjami są przeglądy filmowe i będą czeskie filmy o Kafce, polskie filmy. Będzie oczywiście Piotr Dumała również naszym gościem, bo pokażemy przedpremierowo jego najnowszy film Fin del Mundo. Bardzo ciekawe kino z udziałem wspaniałych aktorów. Zresztą również będą w Cieszynie, bo i Ola Popławska, i Gabriela Muskała, i Magdalena Różańska grające w tym filmie odwiedzą nasz festiwal. Więc ta sekcja to również powód do dumy. I tak, z niewielkiej imprezy, którą wymyśliła 26 lat temu Jola Dygoś, która miała być takim okienkiem pokazującym w Polsce czeskie filmy, w Czechach kino polskie, stała się naprawdę takim dużym kulturalnym wydarzeniem na Zaolziu, w Śląsku Cieszyńskim oraz i w regionie, i w Polsce, a także jeśli ktoś jest zainteresowany, to rzekłbym w Europie, ponieważ to jest hasło, które naprawdę jest ważne i w ostatnich latach, kiedy bardzo, bardzo borykaliśmy się z brakiem dofinansowania, z cofaniem dotacji wręcz, tak było w ubiegłym roku, przypominam, bo to brutalna wiadomość dla nas, nam cofnięto dotację z Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej i widzowie, uczestnicy festiwalu musieli się złożyć w zbiórce publicznej, żebyśmy zamknęli festiwal, co było zawstydzające i niezmiernie dla nas przykre. To było bardzo przykre doświadczenie, że na jubileuszowym edycję festiwalu no tak zostaliśmy potraktowani z przyczyn absolutnie pozamerytorycznych. Mam nadzieję, że to łączenie będzie przebiegało teraz w innym trybie, takim bardziej pokojowym i nieinwazyjnym, że relacje Czech, Polski, Słowacji, Europy Środkowej i Wschodniej, Grupy Wyszehradzkiej tej dawnej, będą na tym festiwalu wybrzmiewały jako kooperacja artystyczna, jako kooperacja wspólnoty myśli, ducha i serc i nie będziemy musieli się tak bardzo martwić, że nie mamy za co opłacić hoteli czy transportu dla naszych gości, tylko będziemy się skupiali na wartościach merytorycznych, bo to są te granice, których nie chcemy, a ta granica, której symbolem jest most łączący polską i czeską część Cieszyna. Niezwykłe to jest miasto. Rozmawialiśmy przed rozpoczęciem rozmowy z panią, jak jest piękne i naprawdę chce się tam wracać.
Ale zupełnie inne są te dwie strony.
One są kompletnie inne. No, mam nadzieję, że Czesi się nie obrażą. Zresztą to jest moje subiektywne zdanie. No, ta Polska jest zdecydowanie efektowniejsza, chociaż uroki odrębne ma strona czeska.
Ale to kwestia historii tylko i wyłącznie.
I kwestia też gustu, bo przecież można mieć zupełnie inny.
I podziałów granic.
Więc ten most jest symbolem, ale takim symbolem, żebyśmy tam z kwiatami chodzili i się cieszyli własną koegzystencją.
Podczas przeglądu będzie też świętowana kolejna rocznica wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Polski, Czech, Słowacji również.
Tak, to będzie pierwszy dzień festiwalu, który ma tyle wydarzeń, więc podejrzewam, że Według niektórych to już by wystarczyło może za całość imprezy, ale mnogość spotkań, debat, koncertów, wszystko w związku właśnie z tą niezwykle ważną datą, która zmieniła nasz, mówię teraz jako obywatel, nie tylko filmoznawca, nasze myślenie o tym, kim jesteśmy w Europie i że jesteśmy już bez kompleksów równoprawnymi członkami Unii Europejskiej, a nie marzymy o tym bez szans na realizację, a jeszcze przecież parę lat wstecz przed tym wydarzeniem tak mogłoby się wydawać. No i będą zarówno artyści, pisarze, jak i politycy, chociażby Adam Michnik. Będziemy debatowali, rozmawiali na serio, ale chciałbym bardzo i wierzę, że to się uda, żeby to była bardzo radosna, bo to jest radosna rocznica. To jest data, która powinna być odbębnianiem, przepraszam za to słowo, czegoś, co stanowić ma podstawę, czyli wzruszenia z momentu, w którym staliśmy się pełnoprawnymi Europejczykami.
Oczywiście.
Zawsze nimi byliśmy, ale w tym momencie w wielości siła i myślę, że jeżeli to słowo paskudne zresztą ma jakikolwiek sens, to to powinny być werble, to powinny być bębny właśnie.
Jesteśmy w takim momencie, w którym widać już w Polsce efekty tego naszego wstąpienia do Unii Europejskiej, ale przegląd, mam wrażenie, że też jest takim momentem, kiedy można porównać kino polskie do kinematografii słowackiej czy czeskiej. Zapytam pana o kino czeskie, bo ono kiedyś święciło triumfy w Polsce. Mam wrażenie, że polskie kino dużo wyżej obecnie stoi w takiej warstwie artystycznej, też jeśli chodzi o to, ilu ma widzów. Jak to jest z czeskim kinem, z czeskimi filmami dziś?
No, znowu muszę się i chcę się z panią zgodzić. Pewnie na moim miejscu, żeby ta odpowiedź była bardzo merytoryczna, powinien zasiąść Martin Nowosad, dyrektor programowy po stronie czeskiej, który jest praktycznie od początku festiwalu. Ja jestem wcześniej, Maciek Gil był szefem polskim dopiero, nawet muszę przeliczyć, nie wiem od ilu lat jestem, <laughs> właśnie to są takimi rzeczami się nie zajmuję.
To drobnostki.
To drobnostka, ale około 10 lat może, nie wiem, przeliczę następnym razem i powiem państwu dokładnie.
Ale sam to dokładnie pamiętam ten czas, moje lata studenckie, to było takie zachłyśnięcie się kinem czeskim.
Tak.
Wszyscy to pamiętamy.
Pełne sale kinowe.
Wtedy pojawiały się i wybrzmiewały te nazwiska jak Zelenka, Slama, Chrzebejk, Ondříček.
Chrzebejk.
Kłopot polega na tym, że oni nadal tworzą, ale niestety w moim przekonaniu coraz słabsze filmy. Część z nich tworzy, część nie. A nie pojawi, może poza Slamą, który trzyma formę, natomiast nie pojawiła się nowa gwardia, nie pojawiły się takie nazwiska, które by elektryzowały.
Mhm.
Kino czeskie to przecież i Chytilová, i Forman, filmy znane na całym świecie, tradycje, które pokazują, że ta mała kinematografia była kinematografią wiodącą w Europie i nie myślę tylko o czeskiej nowej fali, również o naszych kultowych serialach.
Wspaniałe tradycje.
Nie zapominajmy o Arabeli czy o Kobiecie za ladą nawet, bo to były seriale, Szpital na peryferiach, to były seriale, które upokarzały te polskie seriale codzienne, a były na pewno w popularności i rozpoznawalności mocno je dystansowały.
Mhm.
A teraz jest zdecydowanie słabiej. Te filmy właściwie nie pojawiają się w polskiej dystrybucji. One są mniej lub bardziej interesujące. Pojawia się jedna czy druga perełka w ciągu roku. I dla tych, którzy tęsknią za czeskim kinem, chociażby żeby zobaczyć te perełki, a czechofilów jest u nas bardzo wielu, bohemistów nieco mniej, natomiast miłośników twórczości z Czech i literackiej, i muzycznej jest przecież mnóstwo, no to zapraszam rzeczywiście do Cieszyna na Kino na granicy, bo chyba to jest jedyna możliwość w Polsce obejrzeć z polskimi napisami.
Mhm.
Wszystkie filmy, to też jest chyba ważne, wszystkie filmy polskie tłumaczymy na język czeski. Mają napisy w języku czeskim. Wszystkie filmy czeskie i słowackie są oczywiście tłumaczone na język polski. I to są wyzwania realizowane właśnie przez nas, dla uczestników naszego festiwalu. Więc zachęcam do obejrzenia, nawet jeżeli no, mamy poczucie, że chyba nie jest najlepiej, że mówię za siebie, że większość czeskich czy słowackich filmów, poza takimi właśnie perełkami jak Służący na przykład sprzed roku, to są filmy, które rozczarowują albo są takim bladym echem tych uczuć i tych naszych emocji, które towarzyszyły nam 10 czy 20, no może 15 czy 20 lat temu, wówczas, kiedy te filmy pojawiały się w regularnej dystrybucji i pamiętam też takie dyskusje właśnie, co zrobić, żeby polskie kino wyglądało jak czeskie.
Mhm. Mhm. Z polskim kinem, tak, tak, tak.
A teraz jest odwrotnie.
Odwrotnie. Możemy sprawdzić te nowe produkcje czeskie również.
Możemy sprawdzić.
Niebawem 1 maja rozpocznie się przegląd Kino na granicy w Cieszynie czeskim i w polskim Cieszynie. O tym przeglądzie opowiadał nam Łukasz Maciejewski, dyrektor programowy tego przeglądu. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję i zapraszam do Cieszyna.
Gość poranka dwójki.